Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnej przygodzie z kupą. Będę dzisiaj Wam troszkę pokazywał, a troszkę sobie ględził na temat tego, do czego możemy wykorzystać obornik. Mamy taką, można powiedzieć, dosyć już późną wiosnę, jak na nawożenie, no ale ja muszę się dopasować tutaj i do swoich możliwości, i do czyichś też możliwości. Kiedy mogę, to mogę ten obornik dostać, kiedy nie, to nie, więc nie zawsze sobie wybieram termin. I teraz, zaczynając już, przechodząc do konkretów, do czego można wykorzystywać. Dla mnie najważniejsze to kompost. Tutaj bardzo dobrze jest to dodać. My mamy dużo materiałów u siebie z własnej działki. Sporo takich zdrewniałych. Często też samą ziemię tutaj wrzucam przy okazji, jak plewię to, znaczy jak gdzieś tam robię pod nowe grządki, to widzicie, z chwastami mi się tutaj ziemia też po prostu nasza piaszczysta sypie. Więc im więcej materii organicznej, tym lepiej. I do tego to jest materiał azotowy. Pomaga nam, żeby szybciej ten kompost się tworzył, żeby ta materia organiczna szybciej się przerabiała. Jest żyznym materiałem i też dodając obornika do kompostu, w moim przypadku staram się niwelować takie niebezpieczeństwo, że właśnie dodam gdzieś go za dużo i może nam popalić z nadmiarem tego azotu, takim, czy temperaturą jak koński, może nam popalić rośliny. Podborówki wysypię sobie, ale bardzo mało, dlatego że odkwasza on ziemię. W zależności oczywiście jakie mamy pH, no bo ktoś ma pH 9 na działce, to obornik mu raczej nic nie zrobi albo nawet odkwasi. Przepraszam, zakwasi. Ale jak ja mam tutaj tam 5-6 pH pewnie, może coś koło 6 bliżej, a przy borówkach może jeszcze niższe, bo starałem się je obniżyć, no to jak za dużo dodam obornika, no to nie będzie dobrze, więc dodam sobie tylko troszkę, ale też nie wiem, czy nie zrobię tego dopiero na jesień, dlatego że teraz już mam tutaj elegancko tam wypielone, ściółka jest, to jest akurat czosnek. I szkoda mi trochę psuć tu ten wygląd w ogóle pod te krzewy, zobaczcie, mam już, ja myślałem, że nie damy rady obornika załatwić, więc wysypałem wszędzie trochę kompostu, nie za dużo i to też nie takiego super przerobionego, odżywczego, ale już wysypałem też trociny, więc jak teraz mam sypać ten obornik od góry, zaczną na nim zaraz jakieś chwasty rosnąć, więc jeszcze się zastanowię, na razie się chyba wstrzymam, zobaczymy, ale jak najbardziej po prostu wysypywać pod krzewy.
Nie, że jakoś dużo, że pod jeden taki, pod jeden pęd, że wysypiemy całe wiadro, ale wystarczy, tak jak ja widzicie, mam rozsypaną tutaj tę trocinę, że nawet jeszcze ziemia spod spodu ten kompost taki przebija. Trochę porozrzucać tutaj, trochę tak, żeby nie było też bezpośrednio koło krzewu, żeby nie dotykało, tylko troszkę obok. Pod każde krzewy właściwie się nadaje. Trzeba spojrzeć, jakie krzewy lubią pH. Im wyższe to pH lubią, tym mniej im zaszkodzi. Jeżeli chodzi o żurawinę czy o borówki, tak jak my mamy, no to bardzo malutko tego obornika. Jakieś inne materiały trzeba szukać, trochę kwaśniejsze, albo czymś dla przeciwdziałania zakwaszać tę ziemię. Jeżeli chodzi o takie rzeczy jak jeżyna bezkolcowa, malinojeżyna, maliny w ogóle, one lubią lekko kwaśną ziemię, więc tam można już sobie troszeczkę więcej tego obornika dać i tak się nie martwić. Oczywiście, tak jak mówię, zależy od tego, jaką macie glebę, bo ja nie wiem, jaką macie, tak? Więc <laughs> ciężko mi powiedzieć. Jeżeli chodzi o pole, to powiem tak, rozsypywać to teraz to nie za bardzo, przysypywać tą kupą te wszystkie roślinki, które już tu rosną, czy cebulę, czy czosnek, czy inne posiane, tutaj już groszek wychodzi, inne tam roślinki, to już tak trochę nie bardzo, zwłaszcza że jeszcze tutaj będziemy siać, sadzić. Troszkę nie ten moment, ale jeżeli będziemy na przykład mieli do posadzenia cukinię, sadzonkę normalnie, to można troszeczkę w dołek wrzucić tego obornika. Najlepiej go przemieszać troszkę z ziemią i po prostu kopiemy mały dołek, żeby zasadzić sadzonkę, to wykopmy sobie troszeczkę większy. Wsadzamy ten obornik taki przemieszany lekko z ziemią i dopiero sadzonkę w to. Przechodzimy do szklarni. Tutaj mamy rosnący czosnek, rzodkiewki, cebulkę. To jeszcze tam bób taki przeniosłem troszkę. No ale generalnie tak mamy, że tutaj jeszcze jest cebulka, czosnek. I powiem wam, że jeszcze się chwilę wstrzymam i też sobie właśnie przemieszam obornik z ziemią. I jak mi rzodkiewki już urosną, będą do zbioru, to zbieram je. Może sobie nawet cały taki rowek tutaj wykopię, albo pojedynczo, zobaczymy takie dołki i będziemy sadzić pomidory tutaj. Nie wiem, czy wszystkie nasze, czy jednak coś kupimy, bo tam trochę nam się pochorowały, ale no zobaczymy, nie jest to istotne. W każdym razie można zebrać te rzodkiewki, wykopać taki powiedzmy rowek i tę ziemię, co tutaj jest, taką lekko tam już nawiezioną kiedyś, przemieszać, wrzucimy obornik po długości, przemieszamy z tą ziemią i dopiero w tym będziemy sadzić pomidory. Z grządkami mamy, moi drodzy, tę samą sytuację, co na polu. Już mamy, widzicie tutaj, tu nam na przykład rośnie rzodkiewka, tam jeszcze inną rzodkiew tam posiałem, jeszcze Coś tam posiałem, nie pamiętam. Szpinak, aha. Szpinak i tu mamy marchewkę i cebulki. Tutaj mamy na razie pietruchy i też cebulki jeszcze nie wykiełkowały nawet. Znaczy takie małe gdzieniegdzie są. Więc teraz dorzucanie tutaj mija się trochę z celem, bo tak naprawdę na grządki jak teraz zacznę sypać, może się okazać, że właśnie te szczypiory mi tutaj popali, że będzie zbyt to nawozowe. Poza tym mogą mi tu zacząć od razu na tym mocniej chwasty rosnąć, więc jeszcze trochę się z tym wstrzymuję. Być może jak to trochę więcej urośnie wszystko, to dopiero później pomiędzy te wszystkie warzywka to po prostu wrzucę. Drzewka, jak widzicie, są niestety zaniedbane o tyle, że wszystko tutaj dookoła jest zarośnięte. To też nie zawsze wpływa dobrze na drzewko. Wypadałoby tutaj wypielić tak powiedzmy pół metra od drzewka albo nawet 25 centymetrów, żeby pół metra w ogóle było średnicy jakby takiego okręgu czy tam kwadratu wypielić. Można, tu nie trzeba nic mieszać. Wystarczy rzucić obornik, można nawet rzucić go trochę więcej na wierzch, na ziemię i przysypać jakąś zrębką, trocinami czy czymkolwiek. Ten obornik z deszczem będzie wymywał różne składniki odżywcze do głębszych warstw gleby i będzie to drzewko odżywiał. To też nie jest taki najlepszy, wiecie, sposób, żeby drzewko nawozić tylko tutaj, ponieważ ono ma korzenie bardzo daleko i tak naprawdę w okręgu no tam 2-3 metrów przynajmniej drzewko wypadałoby nawozić wszędzie. No ale wiadomo, że jak ja będę tutaj wszędzie kupę wysypywał, to już ani przejść nie będzie gdzie, ani to nie będzie zbyt ładnie wyglądać. Takie nawożenie zbyt mocne też przy samym pniu też nie jest zbyt dobre, no bo właśnie wtedy ta roślina niezbyt stara się dalej te korzenie wypuścić. No ale no, jakieś trzeba pomiędzy estetyką a możliwością wytworzenia jakichś owoców na tej roślinie troszkę więcej no, jakiegoś kompromisu tutaj zastosować. Co mam nadzieję, że w tym roku mi się uda mieć trochę jabłuszek, bo co jabłoń to po prostu jest obsypana, znaczy będzie zaraz obsypana kwiatami, ale aż się obawiam, czy przetrwają jakieś przymrozki, bo już mieliśmy taki rok właśnie, że też było mnóstwo, a wszystko zmarzło, także ciężko powiedzieć. Ja uważam, że najbezpieczniej jest obornik dodawać do kompostownika i wtedy tam mamy rzeczywiście materię, która jest odżywcza, która jest bezpieczna, bo ta temperatura jak się wytworzy nawet w kompostowniku, to później spada, no bo już jakby przerobi się, przekompostuje, pomaga, żeby szybciej to kompostowało. Nie ma tej Takiej sytuacji zagrożenia, że właśnie raz, że temperaturowego, dwa, że na przykład mamy obornik jakiś od ptaków, od gołębi czy od kur, na przykład ten taki azotowy bardziej i że gdzieś nam tam popali te korzenie. Także to jest najlepsze moim zdaniem rozwiązanie. Niektórzy oczywiście w ogóle nie korzystają z nawozów od zwierzęcych, ale ja jakby nie widzę nic złego w tym, żeby po prostu wykorzystać kupę <laughs> krowy czy konia do nawożenia. To jest bardzo naturalny nawóz i jeżeli jest oczywiście naturalnie <laughs> hodowana zwierzyna, że tak powiem. Tak jak widzicie, ja się troszeczkę spóźniłem z tym. No niestety takie czasami są sytuacje, bo wysypałbym praktycznie pod wszystkie krzewy i dopiero przysypał tym całym, tą całą zrębką, taką tą próchnicą, a kompost wykorzystał, przesiał i wykorzystał gdzieś na grządki może bardziej. Taka sytuacja nastąpiła, że tak trzeba było zrobić i tyle. Po prostu teraz szybciej mi się zrobi następny kompost dzięki temu, że większość z tego obornika będę wykorzystywał właśnie do kompostownika. Kolejna rzecz, jaką można zrobić, to gnojowica. Moi drodzy, ja jestem tak nauczony, tak się sam nauczyłem, że gnojowica to jest jednak płynny nawóz odzwierzęcy, a gnojówka z roślinnych, z roślin, no po prostu. Wkręciło mi się to, ale myślę, że nie wiem, czy to jest akurat idealna nazwa, ale mi się wydaje, że lepsza niż nazywanie jednego i drugiego w ten sam sposób. Jak to można zrobić, to tak zwaną przeze mnie gnojowicę? Bierzemy trochę kupska, wrzucamy do wiaderek kupę razem z tą słomą, z tym sianem, z tym wszystkim. Nic nie będziemy się tutaj bawić w żadne sortowanie. Pod korek praktycznie, bo to jest tylko takie napuszone. I lecimy w inne miejsce, gdzie mam właśnie gnojówki już porobione, zalejemy to wodą. I już jesteśmy, jak widzicie, mam tu właśnie te gnojówki, o których też ostatnio wspominałem. Z pokrzywy, z wrotyczu, z trawy. Jest o tym filmik, jakby ktoś był zainteresowany. A teraz w ten sam sposób zrobimy gnojowicę z owczego obornika. Po prostu zalewamy wiadro wodą, nie pod korek, bo jak przyjdzie deszcz, to będzie nam się przelewać. Ale dużo. O kurczę, ile tego weszło. Myślałem, że mi starczy konewka. O, w ten sposób to po 2-3 dniach osiądzie sporo. Będzie można z wierzchu samą gnojowicę wybierać. Nie to, nawet mi zabrakło, zaraz sobie doleję. Moi drodzy, potrzebujemy 2-3 dni, jak jest ciepło, żeby to się rozpuściło trochę w tej wodzie. Można trochę oczywiście wziąć patyka i przemieszać.
Tu mam jakiegoś badyla. Można oczywiście to zamieszać tam najlepiej za dzień, czy za parę godzin, chociaż aż tak się, wiecie, rozmoczy. Burzyny oczywiście się robią zaraz, bo to też jest bardzo ciepłe się okazało tam ze środka, jednak jak wybierałem. I słuchajcie, no w zależności od pogody, od tego jakie to jest duże, ile tam tej wody wlaliśmy, to za mało jest tutaj, nawet jeszcze też troszkę doleję. Wszystko zależy od warunków, ile czasu czekamy na takie coś. Tutaj nawet nie chodzi do końca o fermentację, bo też, tak jak w przypadku tutaj roślin powiedzmy, warto zamieszać. Jak widzicie, wrotycz ledwo, ledwo się robi. Tutaj mamy jeszcze całkowicie nierozłożone części roślin, a pokrzywa zrobiona tego samego dnia już właściwie jest praktycznie, można powiedzieć, gotowa ta gnojówka, już ją wykorzystujemy. Z trawą jeszcze też jest tam różnie. Jeszcze nie jest gotowa, tam było bardzo dużo nasypane tej trawy. Po 2-3 dniach, jak to się nam rozpuści po prostu dobrze w tej wodzie, można po prostu podlewać rośliny. W zależności też od tego, jaką macie glebę, czy to jest drzewo, czy to jest warzywo, tak intensywną się robi. Dla bezpieczeństwa można sobie to rozpuścić tak samo jak i inne gnojówki, że jedna część tego, na przykład jedna szklanka tego i 10 szklanek wody. Wtedy mamy takie poczucie bezpieczeństwa, że niczego nie popalimy takim nawozem, ale jak jest na przykład, nie wiem, drzewko do podlania, czy jakiś krzew, czy jakieś duże warzywo, jakiś, nie wiem, słonecznik rośnie wam duży, możecie sobie 1 do 2, 1 do 3 rozpuścić i też będzie dobrze. Po prostu bardziej przyswajalny już ten nawóz taki jest, niż jak się rzuci taką bryłę i jak jest na przykład sucho, to no, nie ma jak się to rozkładać, prawda? A jak jest rozpuszczone, no to już mamy płynny nawóz. Myślę, że taka kupka to moment, jak u nas zejdzie. Tyle, moi drodzy. Żegnam się z wami. Jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania czy porady, dajcie znać w komentarzach. I do zobaczenia. Pa, pa. A jeszcze wam tylko pokażę na koniec, że troszeczkę leci tam para, tak? Jak się głębiej wkopie, obornik został przerzucony i zaczął tu kompostować na pryzmie. Także coś tam się rozgrzał, ale to nie jest to samo co przy końskim. Przy końskim to naprawdę jest mgła dookoła.